Cześć YouTube, z tej strony ja, czyli Gustlik, a wy jesteście gotowi na świeżutką, nowiutką i jeszcze cieplutką porcję eksperymentów, którą przygotowaliśmy dla was razem z Blue?
Goodbye.
Bo ja szczerze powiedziawszy już nie mogę się doczekać, bo przygotowaliśmy na dzisiejszy odcinek porcję eksperymentów związanych z wodą, a dokładniej zrobimy pompkę taką półautomatyczną i pobawimy się napięciem powierzchniowym. Wszystkiego dowiecie się w trakcie trwania odcinka, dlatego też nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Zostawcie tylko suba, lajka, dzwoneczek, ten przycisk tam na dole ma być szary. No i zaczynamy. A ja nauczę doświadczeniem, skoro woda, to idę po ściereczkę. W tym eksperymencie będziemy robić pompkę, o której mówiłem na samym początku. Do jej wykonania będziemy potrzebować jedną butelkę, opakowanie po tabletkach typu plusz, tych takich, co się je tak do wody wrzuca, one tak jedną rurkę, coś do przecięcia naszej butelki i wziąłem trochę więcej kleju do naszego pistoleciku, tak w razie W. Poza kadrem mam jeszcze wodę i wiertarkę, ale by mi tu nie weszło to wszystko. Zaczynamy od wywiercenia dziury w spodzie butelki. Dobra, to ja wezmę wiertarkę, dla was trochę przyspieszone tempo, a ja sobie trochę powiercę. Dobra, dziurka wywiercona, a czy wejdzie do niej rurka? No, dobra, weszła. No to wkładamy rurkę w tą dziurę, co zrobiliśmy. Gdzieś mniej więcej na taką wysokość, tak żeby nasza, nasze opakowanie weszło. Dobra, wydaje się być ok. Teraz zalewamy to wszystko klejem na gorąco, tak żeby nam woda bokiem gdzieś nie uciekała. W międzyczasie jeszcze włożę nową tubkę z klejem, co by się nie skończył. Teraz czekamy chwilę, aż to zaschnie. Chociaż z drugiej strony to tutaj zasycha, a my odetniemy sobie y, przód naszej butelki, gdzieś mniej więcej w tym miejscu. Nie musi być jakoś wybitnie równo, ale troszkę podrównam, żeby sobie palców nie poprzecinać. I będziemy później bawić się z wodą. Na pierwszy rzut oka wszystko gotowe. Teraz czekamy, aż zaschnie klej, no i przynosimy wodę. A ja wezmę sobie jakąś ścierkę. Witam ponownie po chwili. Klej już jest suchy. Ja zdążyłem w międzyczasie przygotować resztę rzeczy, które będą nam potrzebne. A już Wam mówię, co teraz będziemy robić. W pierwszej kolejności musimy zabarwić wodę, żebyście widzieli, co my w ogóle robimy. Do tego użyję ultramaryny, yy, którą już wykorzystywałem, nawet chyba w kilku poprzednich odcinkach, z tego co dobrze pamiętam, ale dodamy jej troszkę. Myślę, że tyle powinno zdecydowanie wystarczyć i od razu zamykamy, bo ona trochę barwi. Wyko- drugą, drugą rurkę wykorzystamy do tego, żeby wymieszać wodę. A tak swoją drogą to ultramaryna jest wykorzystywana do barwienia i do wybielania na przykład między innymi ciuchów. Dobra, wkładam, bo zaraz cały się upaćkam. Wydaje mi się, że jest wszystko jak najlepiej, w jak najlepszym porządku, wszystko ładnie, elegancko wymieszane. Teraz jak działa nasza pompka? Nabieramy wody do niego i wlewamy do góry.
I woda powinna lecieć z rurki, tylko że jest jeden mały szkopuł, że tak się wyrażę. Leci, jak widać, tylko do początku rurki. Jeżeli tutaj nam rurka już się o tutaj w tym miejscu zaczyna, woda już do niej nie przelatuje. No i tutaj nawet widzimy, że on delikatnie tylko resztki, same krople spadają. I jak to naprawić, żeby całą wodę praktycznie wyssać, albo przynajmniej spróbować większość z niej się pozbyć? W tym będzie nam potrzebne pudełko po pluszu, o którym mówiłem wcześniej. Zakładamy je na górę, dolewamy troszkę wody i dzieje się magia. Dobra, próba numer dwa. Najpierw nalewamy wody, prawie do pełna, albo nawet możemy nalać do pełna, tak żeby naszą rurkę zakryć. Teraz odkładamy kubek, zakładamy na górę, no i woda już, już się zaciągnęła, tak. Woda już, już, już jest zaciągnięta, żeby Wam jeszcze tak na szybko zobrazować, jak to wygląda. Woda jest stąd zaciągana do środka naszego opakowania po pluszu. Wtedy rurka dzięki grawitacji zaciąga ją do samego spodu. Ale dokładniej wyjaśni to zdecydowanie Blue. Nie przedłużam i zapraszam Was tam do niego. Tam do góry. No nie czekajcie, gońcie.
W tym przypadku, tak jak wytłumaczył to mój pomocnik, woda, która znajduje się w butelce, jest zaciągana do środka naszej tuby po pluszu, a następnie jest wypompowywana na zewnątrz butelki. A to wszystko jest możliwe między innymi dzięki naszej ukochanej grawitacji, bo bez niej, jak na mój gust, byłoby to troszkę ciężkie do zrobienia, a przynajmniej tak mi się wydaje.
O, wy już tutaj. W międzyczasie zdążyłem naszykować już kolejny eksperyment. Teraz będzie się dotyczył on już napięcia powierzchniowego, ale dalej wody. I dlatego wykorzystamy ją po prostu ponownie z poprzedniego eksperymentu. A do jego wykonania będzie nam potrzebna woda i kilka spinaczy biurowych. Jak pokazać komuś, że woda ma na przykład napięcie powierzchniowe? Po prostu bierzemy między innymi spinacz i kładziemy go na wodzie. Jeżeli się unosi, to wszystko jest w najlepszym porządku. Można to zrobić tak, ale to też właśnie jak było widać przed chwilą, nie zawsze się udaje. Albo po prostu zepsuć jeden z nich, zrobić taką jakby podpórkę, delikatnie go położyć takim dość płynnym ruchem. Dobra, jak już mamy takiego sprzęta, to położę jeszcze kilka. Zobaczymy, ile mi się uda ich położyć. A takim szybszym powiem wam, że też uda się. To ja się tu jeszcze chwilę pobawię i zaraz do was wracam. Z kolejnym. Prawie, że było dobrze. Dobra, to ja się tu jeszcze chwilę pobawię i zaraz do was wracam z kolejnym eksperymentem, który swoją drogą też będzie dotyczył napięcia powierzchniowego, ale troszkę w inny sposób. Między innymi wykorzystam do tego monetę, ale do wykonania kolejnego eksperymentu z napięciem powierzchniowym będzie nam potrzebna jakaś moneta, w moim przypadku to jest złotówka i strzykawka z wodą. W moim przypadku to jest ta z poprzedniego eksperymentu, jeszcze z poprzedniego, z poprzedniego, poprzedniego eksperymentu. dziesięć mililitrów wody i próbujemy. Powolutku, po kropelce. A specjalnie dla Was nagram to telefonem, trochę z bliższa. Z pewnością będzie na pewno lepiej widać. W międzyczasie możecie obstawiać w komentarzach, ile nam wody wejdzie.
Dobra, jak widać, weszło wody prawie dwa mililitry. Na taką małą złotówkę. Całe dwa mililitry wody. E, a w międzyczasie Blue Wam wyjaśni, co to jest napięcie powierzchniowe i w ogóle po co się ono przydaje.
Pod powierzchnią cząsteczki wody są przyciągane przez inne cząsteczki wody we wszystkich kierunkach i to z taką samą siłą. Czyli zostaje ona w stanie równowagi, bo żaden z kierunków nie może jej ciągnąć mocniej niż pozostałe. Natomiast na powierzchni sytuacja wygląda nieco inaczej, ponieważ cząsteczki są ciągnięte we wszystkich kierunkach, poza tymi, gdzie jest powietrze, ponieważ powietrze samo w sobie nie ma cząsteczki wody w stanie ciekłym, więc woda jako ciecz nie ma się do czego przyczepić, czyli w dół i na boki cząsteczki są ciągnięte mocniej niż do góry.
Tak jeszcze na szybko coś sprawdzimy, bo miałem chwilową przerwę i przez przypadek znalazłem jeden eksperyment, który chcę przetestować. A w międzyczasie Blue Wam pokażę go, tam u góry. Jak widzieliście, do wykonania tego eksperymentu, w sumie, który powstał przypadkiem, będzie nam potrzebny jeden ping-pong, kubeczek i woda z poprzedniego, poprzedniego, poprzedniego eksperymentu. Zobaczymy, czy to trzeba będzie wstawać, czy możemy zrobić to na stole. Pierwsza próba. Najpierw, tak jak na filmie, ping-pong do środka i spuszczamy go z góry. Wyskoczył. Jeszcze raz. Zobaczymy, może z wodą inaczej. Dolejemy teraz trochę wody. Chusteczkę mam po to, żeby stołu nie zabarwić. Tyle gdzieś wody powinno wystarczyć. Wkładamy tak ping-ponga do środka. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, szczerze powiedziawszy, ale spróbujemy. Tak jak myślałem. Dobra, to jak już wszystko zalane i tak będę musiał sprzątać, czy tak, to jeszcze raz. trzy, dwa, jeden. No nie. Zalałem aparat. Mhm. Eksperyment znaleziony na szybko, trochę szkody, ale działa. Także daję okejkę. Jednak eksperymenty na szybko znalezione na TikToku przez przypadek zawsze działają. Chociaż... Niestety to był ostatni z eksperymentów, jakie na dzisiaj przygotowaliśmy dla Was i dlatego dajcie w komentarzu znać, który z nich bardziej Wam się podobał. Zostawcie jeszcze suba, lajka i dzwoneczek. No i dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Cześć!